Estilo simple y eficaz, como el rap de los 90. Esto fluye rápido y te quema como absenta. Así es la vida, una zorra con un traje de sirvienta. El consejo siempre
Moi drodzy, w życiu jest jak w sporcie. Są sukcesy i porażki. Życzę Wam, aby tych sukcesów było o wiele, wiele więcej, a porażki traktujcie jako coś, co Was wzmocni na dalsze życie.
fue, no te fíes del que mienta. Hay demasiada elegancia en tu caminar, demasiadas promesas que nunca van a llegar. Se han marchado a la deriva, navegando en el mar, sin una brújula que indique a dónde llegar. Te vas de bar en bar en busca de una rubia que te haga olvidar lo que pudiste ser y nunca serás. Tú sabes bien que perdiste la fe y que gracias a este grupo estás volviendo a creer. Somos la esperanza de un niño lanzando piedras al tejado del vecino porque no cae el balón. Tenemos el alma, los himnos, las letras, los ritmos. Aprieta el culo, mueve el cuello, vamos a partirlo.
De nuevo en el track es tan fácil decirlo. Mueve el cuello, nena, hasta partirlo. Hecho pieza a pieza con amor como un rol. Somos caros con glamour, nena, como Sherlock Holmes. De vuelta a la acción, creando gran expectación. Mueven los genios, check the microphone. Es más que una pose, niño, es más que un guión. Lo que siento cuando lo hago está aquí en el corazón. Mucho más allá del dinero, este amor va primero. Es por la obligación de crear algo bello. Soy una herramienta para el arte, pero no soy su dueño. Lo mantengo original a través de mis sueños. Fui alguien importante como Solomon Burke, nena, solo para ti. Ahora me comparto, me comporto, pero no busco un contrato ni el compacto, ni siquiera un videoclip. Puedo entrar donde quiera, sin permiso pedir, en una fiesta o en tu casa, incluso en salas VIP. Si también me conoces, tienes algo que decir. Hablo de la
Życzę Wam, żebyście na swojej drodze napotykali samych życzliwych ludzi. Na maturze i egzaminach zawodowych wiele optymizmu, wiary w siebie, w własne możliwości. Ja w Was wierzę. No i tradycyjnego połamania pióra.
música y la música habla de mí.
That was fresh.
De nuevo en el track es tan fácil decirlo. Mueve el cuello, nena, hasta partirlo. Hecho pieza a pieza con amor como un rol. Somos caros con glamour, nena, como Sherlock Holmes. De vuelta a la acción, creando gran expectación. Mueven los genios, check the microphone. Es más que una pose, niño, es más que un guión. Lo que siento cuando lo hago está aquí en el corazón.
Permanecemos en pie, seguimos, estamos, porque el rap es lo único que nos impide marcharnos, no, no mancharnos, lo digo bien claro, aunque si necesitas gritar, grita bien alto.
Algunas veces también me enfrasco y no salgo, pero mira, lo que sale es bueno, por eso yo te lo regalo. Me importa una mierda si tú no puedes apreciarlo, tío. Para mi gente trabajo, brindo con mis hermanos. De sol a sol beat, suena gordo, bro. Sin sustituto ni copia, rechaza cualquier imitación. No necesitamos medallas ni distinción, solo concentración y un poco de vuestro calor. No me llevo a engaños con mi ser, ¿lo ves? Tú no puedes entender porque cuando perdí algo gané. Hoy por hoy pago la libertad con escasez, pero no falta de nada, pasa si tú lo quieres ver.
De nuevo en el track es tan fácil decirlo.
Drodzy abiturienci, wiadomo, ważna jest nauka i wykształcenie i przydałaby się też matura, bardzo dobrze zdana, ale tak naprawdę liczy się w życiu przede wszystkim szczęście.
Dlatego wyprowadziłyśmy dla Was specjalnie wzór na szczęście. Jest to pochodna emocji po czasie.
Ponieważ, jak widzicie, wzór jest bardzo prosty, więc mamy nadzieję, że będziecie często z niego korzystać.
Mueve el cuello, nena, hasta partirlo. Hecho pieza a pieza con amor como un rol. Somos caros con glamour, nena, como Sherlock Holmes. De vuelta a la acción, creando gran expectación. Vuelven los genios, check the microphone. Es más que una pose, niño, es más que un guión. Lo que siento cuando lo hago está aquí en el corazón.
Estilo simple y eficaz, como el rap de los 90. Esto fluye rápido y te quema como absenta. Así es la vida, una zorra con un traje de sirvienta. El consejo siempre fue, no te fíes del que mienta. Hay demasiada elegancia en tu caminar, demasiadas promesas que
Dzień dobry. Anna Prostak, wychowawczyni czwartej A. Szczerze, cieszę się, że już idą w wielki świat. Ja przynajmniej trochę odpocznę. Jakiś ślad na pewno tutaj w szkole zostawili i w postaci siwych włosów na mojej głowie. Moi drodzy, 32 osoby na początku zdominowały klasę dziewczyny. To bezwzględnie. Mają dziewczyny siłę przebicia, chociaż urody też im opatrzność nie poskąpiła. <clears throat> Od początku parły się na tych chłopaków i na dzień dzisiejszy jest tylko dwóch. No, jednego w pełni w jakiś sposób osaczyła kolejna dziewczynka z klasy. No, jeden oddał się całkowicie miłości do piłki nożnej.
Eksterminacja następowała sukcesywnie, podzieliły się nawet na takie klany, w których były grupy dwuosobowe o tym samym imieniu. Na dzień dzisiejszy to dwie Agnieszki, dwie Aleksandry, dwie Klaudie, były przez pewien czas dwie Magdy, są jeszcze dwie Pauliny, dwie Pamele. No w każdym bądź razie działanie celowe, wyniszczające, jak ja to mówię, nic nie pomogło. Nic nie pomogła strategia, nic nie pomogła miłość wychowawczyni. W każdym bądź razie chłopaków jest dwóch, a cała klasa liczy 22 osoby. Jeśli chodzi o życie klasowe, może jeszcze troszeczkę. No czekałam, no nauczyciel w moim wieku czeka na jakąś adrenalinę, prawda, tutaj. Myślałam, że no nie wiem, jakaś zadyma z moją klasą w roli głównej tutaj się w szkole wydarzy, a tutaj od kolejnych nauczycieli słyszę, pani dzieci, proszę pani, to są takie grzeczne, ułożone, takie sympatyczne. Myślałam, że może, no nie wiem, na wycieczkach coś też pokażą takiego ciekawszego. No nie doczekałam się na taką adrenalinę, a w końcu starszy człowiek musi skądś czerpać właśnie energię. Słuchajcie, jeszcze może powiem tak, no tak patrzyłam, jak to inni nauczyciele zapraszani są na jakieś wystawy prac swoich wychowanków. No ja niestety nie doczekałam się jakichś takich chyba totalne beztalencia, chociaż nie, przepraszam, przepraszam, dobre łóżka lepią, to jest bez dyskusji. I pięknie o klasę zadbały, są piękne kwiatki, no w końcu architektura krajobrazu. Także myślę, że nie jest jeszcze tak do końca źle. Moi drodzy, Boże, ile ja głupot tutaj nagadałam. No ale tak, no dzisiaj mamy w szkole 1 kwiecień, także kłaniam się nisko. Teraz będzie całkiem poważnie, moi drodzy. Serce już mi krwawi, łezki mi się w oczach kręcą. Oczywiście już za wami tęsknię, bo właściwie to będziecie tęsknić za szkołą, to ja wam obiecuję. Idźcie w to dorosłe życie z podniesioną głową, dumni i dobrze przygotowani, bo to wam zapewniła szkoła, na pewno. Odwiedzajcie nas tutaj, bo będziemy na pewno za wami tęsknić. <clears throat> Pozdrawiam w tym momencie nie tylko swoich wychowanków, ale tak się zdarzyło, że uczyłam wszystkich czwartoklasistów, tegorocznych maturzystów języka niemieckiego i wszystkim życzę szczęśliwej drogi.
Nunca van a llegar, se han marchado a la deriva, navegando en el mar, sin una brújula que indique a dónde llegar. De bar, de bar en bar, en busca de una rubia que te haga olvidar lo que pudiste ser y nunca serás. Tú sabes bien que perdiste la fe y que gracias a este grupo estás volviendo a creer.
Somos la esperanza de un niño lanzando piedras al tejado del vecino porque no cae el balón. Tenemos el alma, los himnos, las letras, los ritmos. Aprieta el culo, mueve el cuello, vamos a partirlo.
De nuevo en el track es tan fácil decirlo. Mueve el cuello, nena, hasta partirlo. Hecho pieza a pieza con amor como un rol. Somos caros con glamour, nena, como Sherlock Holmes. De vuelta a la acción, creando gran expectación. Vuelven los genios, check the microphone. Es más que una pose, niño, es más que un guión. Lo que siento cuando lo hago está aquí en el corazón. Mucho más allá del dinero, este amor va primero. Es por la obligación de crear algo bello. Soy una herramienta para el arte, pero no
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się bardzo, że dotrwaliście wszyscy do końca czwartej klasy. Przed Wami nowe wyzwania, nowe może znajomości, ale też bym chciała, żebyście cofnęli się i przypomnieli sobie te 4 lata spędzone w tej szkole. Dla mnie to było doświadczenie nowe, miło spędzony czas z Wami, naprawdę na długo zostaniecie w mojej pamięci i mam nadzieję, że wzajemnie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pomyślności, żebyście podejmowali zawsze te mądre decyzje, nigdy nie poddawali się i walczyli o swoje, z uśmiechem, z radością. I zawsze pomyślcie sobie, że może być gorzej. Wszystkiego dobrego życzę Wam i cieszę się, że się spotkaliśmy i mieliśmy okazję współpracować razem. Powodzenia, trzymajcie się.
soy su dueño, lo mantengo original a través de mis sueños. Fui alguien importante como Solomon Burke, nena, solo para ti. Ahora me comparto, me comporto, pero no busco un contrato ni el compacto, ni siquiera un videoclip. Puedo entrar donde quiera, sin permiso pedir, en una fiesta o en tu casa, incluso en salas VIP. Si también me conoces, tienes algo que decir. Hablo de la música y la música habla de mí.
That was fresh.
Klasy pierwsze życzą Wam
Sukcesu w dalszym życiu!
De nuevo en el track es tan fácil decirlo. Mueve el cuello, nena, hasta partirlo. Hecho pieza a pieza con amor como un rol. Somos caros con glamour, nena, como ser
Klasy drugie życzą wam wymarzonych studiów,
wymarzonej pracy,
sukcesu w życiu!
Holmes. De vuelta a la acción, creando gran expectación. Vuelven los genios, check the microphone. Es más que una pose, niño, es más que un guión. Lo que siento cuando lo hago está aquí en el corazón.
Permanecemos en pie, seguimos, estamos, porque el rap es lo único que nos impide marcharnos. No, no mancharnos, lo digo bien claro. Aunque si necesitas gritar, grita bien alto. Algunas veces también me enfrasco y no salgo,
Klasy trzecie życzą Wam
powodzenia!
Pero mira, lo que sale es bueno, por eso yo te lo regalo. Me importa una mierda si tú no puedes apreciarlo, tío. Para mi gente trabajo, brindo con mis hermanos. De sol a sol beat, suena gordo, bro. Sin sustituto ni copia, rechaza cualquier imitación. No necesitamos medallas ni distinción.